Zastanawiało Cię kiedyś, czy poradziłbyś sobie jako inwestor na giełdzie? Czy potrafiłbyś podejmować decyzje, analizować sytuację rynkową i reagować na zmiany? Teraz masz okazję to sprawdzić. Bez żadnego ryzyka, za to z szansą na atrakcyjne nagrody. Rusza konkurs Wakacje na giełdzie organizowany przez bankier kropka p l i Giełdę Papierów Wartościowych, w którym partnerem strategicznym jest bossa kropka p l. Co trzeba zrobić, aby uczestniczyć w rywalizacji o nagrodę główną w wysokości piętnastu tysięcy złotych? Rejestrujesz się bezpłatnie do udziału na stronie konkurs kropka bankier kropka p l. Otrzymujesz platformę transakcyjną i wirtualne dziesięć tysięcy złotych do dyspozycji. Przez siedem tygodni inwestujesz te środki w akcje spółek z indeksów W I G dwadzieścia, M W I G czterdzieści, S W I G osiemdziesiąt oraz dostępne jednostki E T F i E T C. Pamiętaj, że inwestujesz w wirtualne złotówki, a wygrywasz prawdziwe. W puli jest łącznie trzydzieści tysięcy złotych oraz wiele nagród dodatkowych. To świetna okazja, żeby się sprawdzić, przetestować swoje umiejętności albo po prostu nauczyć się czegoś nowego. Jeśli dopiero zaczynasz, potraktuj to jak trening. Jeśli już inwestujesz, to sposób, żeby zmierzyć się z innymi i pokazać, co potrafisz. Przystąpić do konkursu możesz w każdej chwili, aż do końca wakacji. Podejmujesz wyzwanie?